Siema, siemaneczko, to znowu ja, hodowca królików rasowych. Drugi film na kanale. Dzięki za dwóch subskrybentów pierwszych. Tak, dzisiaj poranny filmik. Damy królikom sobie chleb wysuszony, bo granulat dostały już wcześniej. O, tutaj taki. O. Dobra. Co ja, na razie u królików się nic nie zmieniło. Też u tej samicy coś tam było takie duże gniazdo. Wiem, zniszczyła to. Czy się okoci ona w ogóle, to nie wiadomo. Mam nadzieję, że tak. Dam jej jeszcze tydzień z dwa. Powinna się okocić, a jak nic, to ją sprzedam. Kupię sobie na ten, zamiast niej jakąś młodą samicę. Jakie rasy chcę hodować? Tak, tutaj mam dwa wiednie. Niebieskie, Nowozelandy, dwa białe. Chcę jeszcze kupić sobie wujodesy i barany francuskie. Dobra, damy królikom chleb. O, masz. O. Ten chleb świeżo wysuszony, przyniesiony z domu. Co? Samiec mi się z budowy ten podoba. Fajny łeb ma. Myślę, że chociaż fajne młode będą po nim. Tego samca chcę sprzedać. Nie podoba mi się z budowy i ten głowa ma taką, jak był miesiąca. Patrzcie. Samiec ma też chyba świerzb w uchu. Ale co tam, wyleczy się to? Dobra. Co tu jeszcze? Damy coś tam gołębiom, jakieś żarcie. Co gołębiom daję taki. To jest rzepak. O, sobie złapię. Rzepak, kukurydza, pszenica i co tam jeszcze było? I chyba to było prosno. A nie wiem, dobra. Damy trochę gołębiom. Dwa gołębie. Tyle zawsze daję. Tylko mniej niż połowa. No, u gołębi się nic nie zmieniło, nadal są dwa. Samiec i samica.
Chcę zbudować jakąś klatkę do nich, ale bo chcę kupić trasę samca i samicę barana francuskiego. Będą one tutaj w tych dwóch klatkach, a z gołębiami nie wiadomo, co zrobimy. Dobra, później się zamknie. Na razie zostawcie like, łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, siema.